Dzień dobry Państwu, Małgorzata Bonikowska, Centrum Stosunków Międzynarodowych i Ośrodek ThinkTank, przedstawiciele Instytutu Innowacji Politycznych w Wiedniu. Rozmawiamy z finalistami polskimi konkursu tegorocznego Nagród Innowacji w Polityce, a dzisiaj projekt krakowski, Krakowskie Ogrody Społeczne, finalista w kategorii Społeczność Lokalna. Witamy pana Piotra Kempfa. Dzień dobry panu dyrektorowi.
Dzień dobry.
Pan Piotr Kempf jest dyrektorem Zarządu Zieleni Miejskiej w Krakowie, no i jednym z współtwórców i realizatorów właśnie tego projektu. A o czym jest projekt, za chwilę opowie nam film.
Ogród jest dla mnie miejscem odpoczynku, relaksu, miejscem, gdzie wspólnie z innymi spędzam czas, razem pracujemy. Jest to miejsce tak naprawdę, w którym się integrujemy i poznajemy. Ogród jest dla wszystkich, dla małych, dużych, starych, dla rodzin, dla dzieci.
Przychodzę tutaj z synem, żeby miał też miejsce, gdzie zobaczy, jak rosną warzywa, owoce, jak to wygląda naprawdę z krzaczka, a nie ze sklepu.
To jest bardzo duża satysfakcja zbierać plony własnej pracy, szczególnie gdy się brało udział w jakichś pracach od początku, od budowy grządek, teraz aż do zbierania plonów.
Samo zajęcie nie jest trudne, ono jest raczej przyjemne i każdy może się z nim zmierzyć.
Można tu zasadzić zioła, można zasadzić warzywa, zasadzić owoce. Mamy podwyższone rabaty, które ułatwiają seniorom pielęgnację roślin.
W ogrodzie nie mamy żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o uczestnictwo. Każdy może przyjść, kto chce, może tutaj być gościem i może być gospodarzem.
Chętnie dzielimy się wszystkim tym, co mamy tutaj w ogrodzie.
To miejsce jest dla mnie ważne, dlatego że można tutaj znaleźć nowych znajomych i przyjaciół.
W weekendy odbywają się w ogrodzie osiedlowym pikniki, koncerty.
Zawsze coś przygotuję, jakiś humus przyniosę, kompot. Czuję się częścią tego miejsca.
Polecam kontakt z sąsiadami i wspólne zorganizowanie takiego ogrodu, ponieważ im więcej osób zaangażowanych, tym lepiej.
Jeżeli ktoś myśli o założeniu takiego ogrodu społecznego, to polecam, naprawdę warto, daje to dużą radość, satysfakcję.
Projekt polega przede wszystkim na zaangażowaniu i na uruchomieniu tej takiej prospołecznej mieszkańców funkcji, roli, gdzie chcielibyśmy, żeby mieszkańcy jak najbardziej aktywizowali się. Zawsze powtarzamy, że jedno drzewo samodzielnie posadzone jest sto razy więcej warte niż tysiąc drzew posadzonych przez specjalistów. I dlatego też ogrody społeczne powstały, wychodząc naprzeciw tym nowym funkcjom miasta. Miasta już nie są tylko i wyłącznie ogrodami do odwiedzania. Miasta to również miejsca, w których możemy aktywizować się poprzez ogrodnictwo miejskie. Stąd też padł pomysł, żeby te krakowskie ogrody społeczne, których mamy coraz więcej, mamy coraz więcej aktywnych mieszkańców, żeby pomóc im, żeby ich szkolić, żeby uruchomić szkołę miejskiego ogrodnictwa, żeby można było udostępniać mieszkańcom tereny, na których oni rzeczywiście będą mogli samodzielnie podejmować te decyzje i przyglądać się również przyrodzie, bo myślę, że to jest niezwykle istotne, żebyśmy czuli, że jesteśmy częścią tej przyrody, częścią tego, co nas otacza, i ten projekt dokładnie naprzeciw tym oczekiwaniom mieszkańców wychodzi.
Panie dyrektorze, a skąd w ogóle się wziął pomysł na projekt? Jaka jest jego historia? Bo rozumiem, że zainicjował ten projekt Urząd Miasta.
Tak, tutaj widzieliśmy zainteresowanie coraz większe tym trendem, który, który jest chyba ogólnoświatowym, gdzie, gdzie mieszkańcy uprawiają tereny, które są najbliżej nich. Bardzo ważni są oczywiście tutaj liderzy, którzy będą uruchamiać tą lokalną społeczność i do nich należy dotrzeć. Przy pierwszych próbach chcieliśmy, chcieliśmy jak najbardziej to usystematyzować, ale także ułatwić. W związku z tym projekt powstał de facto na, z potrzeby serca mieszkańców, bo myślę, że to jest, to jest clue tego całego projektu, gdzie oni są w stanie uruchomić wokół siebie grupy, a my im po prostu w tym pomagamy. Więc Urząd Miasta jest tutaj tym tłem.
A jaka skala, a jaka skala w ogóle ludzi jest zaangażowana w te ogrody krakowskie? Jaki procent mieszkańców się w to włączył?
W tej chwili mamy już kilkanaście ogrodów społecznych. Każdy ogród społeczny to, to kilkadziesiąt osób i oczywiście to, co jest najważniejsze, to cały czas rośnie w siłę. Osoby, które, które znajdują się, są w grupie ogrodu społecznego, po pewnym czasie samodzielnie uruchamiają swój ogród społeczny i to w ten sposób pączkuje, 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 dając tą nową formę aktywności, której do tej pory nie mieliśmy.
A jakie są skutki dla miasta, dla funkcjonowania Krakowa?
Ja myślę, że przede wszystkim odbudowywanie czy, czy ponowne budowanie tych więzi społecznych, które są nam niezmiernie potrzebne. Ja myślę, że to też w ostatnim czasie, szczególnie teraz pandemii, dało sobie szczególnie, szczególnie znać, gdzie, gdzie mieszkańcy coraz mniej czasu ze sobą spędzają, a to jest ta nowa forma spędzania wspólnego czasu, nie tylko, nie tylko przy komputerze, nie tylko w formie elektronicznej, ale również w formie praktycznej, gdzie wspólnie mogą ubrudzić się tą ziemią, gdzie wspólnie mogą patrzeć, jak, jak ta marchewka rośnie, a pokazując dzieciom, że ona nie tylko pochodzi ze supermarketu, tylko można ją samodzielnie wyhodować.
może niełatwo, ale, ale przy pewnej dozie doświadczenia czy, czy pewnej, pewnej dawce jakiejś wiedzy, którą trzeba, trzeba zdobyć, to myślę, że to jest ta wartość najbardziej pozytywna, że tworzymy te więzi i te więzi są budowane samodzielnie przez mieszkańców przy wsparciu, przy wsparciu urzędu.
Dlatego Państwo są finalistą w kategorii społeczność lokalna, to warto podkreślić, więc budowanie więzi. Ale proszę nam jeszcze powiedzieć tak bardzo punkt po punkcie, na czym polega włączenie się mieszkańca Krakowa w funkcjonowanie takiego ogrodu. Rozumiem, że to może być laik, który nic nie wie o ogrodnictwie. Państwo wyposażają go w jakiś know-how, tak? Pomagają mu więcej się dowiedzieć, a on może, korzystając z przestrzeni miejskiej, która należy do miasta, tak, sadzić na przykład jakieś rośliny.
Tak, myślę, że to są, to są te procesy, które, które warto omówić oczywiście po kolei, gdzie mieszkańcy, gdzie mieszkańcy zgłaszają się do nas, prowadzimy tak zwaną szkołę miejskich ogrodników, przygotowujemy ich do tego, wspólnie znajdujemy miejsce, w którym można urządzić ten ogród, oczywiście najlepiej, jeśli będzie on znajdował się blisko nas, blisko naszego miejsca zamieszkania.
Czyli mieszkańcy zgłaszają się z chęcią prowadzenia takiego ogródka jakby, tak? To jest chyba miłe w sercu wszystkich Polaków, bo my kiedyś mieliśmy takie ogródki działkowe, to często było potem eliminowane z przestrzeni miejskiej.
Dokładnie.
To jest, jak rozumiem, trochę powrót do tej idei, że jak ktoś mieszka w mieszkaniu, w bloku i nie ma tego kawałka zieleni, to miasto może mu taki kawałek zieleni udostępnić i on go może uprawiać, tak?
Dokładnie. I myślę, że to, o czym, o czym właśnie tutaj mówimy, jest pewnego rodzaju nawiązaniem do tej naszej tradycji ogródków działkowych, gdzie, gdzie jesteśmy z tego znani, tylko w trochę inny sposób, gdzie ogródki działkowe są tą wydzieloną przestrzenią naszą, pewnego rodzaju prywatnością, natomiast tutaj ten ogród, jeśli jest ogrodem społecznym, jest dostępny dla wszystkich członków tej społeczności. Chcielibyśmy też, co warte podkreślenia, jako pierwsi w Polsce udostępnić i od wiosny tego roku będziemy udostępniać ogród wewnątrz magistratu, budynku magistratu, w ścisłym centrum miasta, gdzie mieszkańcy będą mogli poznawać, w jaki sposób to robić, w jaki sposób uprawiać tę ziemię, wspólnie z nami uprawiać ziemię, ale nie tylko. Będzie to takie miejsce, w którym będzie można wszystkiego dowiedzieć się, czyli takie centrum informacyjne o tym, co trzeba zrobić i jak należy przygotować się do tego, żeby samodzielnie prowadzić taki ogród społeczny.
Czyli jak rozumiem, trzy korzyści mieszkaniec Krakowa ma z włączenia się do tego projektu. Po pierwsze, integruje się z innymi mieszkańcami, być może ze swoimi sąsiadami, być może z, z mieszkańcami z innych dzielnic, poprzez pracę, po prostu wspólną pracę przy uprawianiu takich terenów zielonych. Po drugie, zdobywa bardzo konkretną wiedzę. Jak rozumiem, dzięki temu może się też oddać swojej pasji uprawiania ogródka.
Część z Polaków taką pasję ma. A trzecia rzecz, i to chciałam jeszcze dopytać, czy te plony, czy jeżeli posadzi marchewkę, to też on ma prawo zebrać te warzywa?
Tak, oczywiście, ale myślę, że to, no to, to nie tylko ta wartość dodana w postaci tych plonów, które można dzielić wspólnie, ale to również takie dodatkowe wsparcie bioróżnorodności, bo pamiętajmy, że to często, często miejsca, w których pojawiają się owady, w których możemy przyglądać się ptakom, w których możemy, możemy tworzyć taką dodatkową enklawę przyrodniczą, de facto własnymi rękami, więc myślę, że to jest niezwykle istotne. Plony oczywiście tutaj do tej pory nie było nigdy żadnych kłopotów z tym, są wspólnie dzielone, jako że są wspólnie uprawiane i myślę, że to jest, to jest też takie budowanie odpowiedzialności międzyludzkiej, które, które przy okazji tego projektu gdzieś, gdzieś rzeczywiście się tworzy.
Czyli umiejętność współdziałania, też jakiegoś, jakiejś solidarności społecznej, ale także czwarta korzyść, bardzo konkretna wiedza, wiedza o ogrodnictwie. I piąta korzyść, jak rozumiem, korzyść dla miasta, poszerzanie terenów zielonych w mieście.
Ja myślę, że nie tyle poszerzanie, co zagospodarowywanie pewnych porzuconych terenów, bo to miasto, miasto pewne tereny udostępnia, są one zadbane, są one w lepiej lub gorzej użytkowane przez mieszkańców w większym, w mniejszym lub większym stopniu. Natomiast jest sporo terenów, które, które można w ten sposób zagospodarować, które stają się nagle ozdobą danej dzielnicy, ozdobą danego miejsca i to, co jest istotne, mieszkańcy zgłaszają w różny sposób. Tam pojawiają się ławki z budżetów obywatelskich, doposażenia tych ogrodów społecznych, więc myślę, że tutaj ta dodatkowa korzyść w postaci innej przestrzeni, bo myślę, że tak możemy o niej mówić, bardzo, bardzo budującej, że mieszkańcy sami ją tworzą, jest niezwykle istotna.
A jakie plany dalej ma miasto w realizacji tego projektu?
Projekt na pewno, patrząc, patrząc na zainteresowanie, jest projektem bardzo rozwojowym. Chcieli na jeszcze większą ilość tych ogrodów społecznych, co jest oczywiście istotne, żeby znaleźć osoby, które będą mogły to prowadzić. Ruszyliśmy z programem w szkołach ogrodów, ogrodów z klasą, gdzie już dzieci uczą się wspólnie pod okiem nauczycieli, których, których my szkolimy, do tego, jak można ziemię uprawiać tak, żeby było z niej jak najwięcej korzyści. I myślę, że to też jest taki zaczyn do tego, co będzie później, że to jest ta młodzież, która wychodząc ze szkoły będzie miała pragnienie tej uprawy tej ziemi, nawet jeśli nie będą mieli możliwości, bo sporo z nas mieszka w blokach, gdzie nie mamy swojego ogródka, ale na pewno, na pewno gdzieś to, to ziarenko zasiane za młodu zakiełkuje i za wiele, wiele lat będziemy mogli cieszyć się ogromną ilością ogrodów społecznych na terenie całego miasta.
Proszę Państwa, pomysł naprawdę godny popularyzacji nie tylko w Polsce, ale w całej Europie. Krakowskie Ogrody Społeczne, kategoria społeczność lokalna, finalista tegorocznego konkursu Innowacje w Polityce.